Cześć, w dzisiejszym poradniku pokażę Ci, jak grać w grę Snake na portalu YouTube. To jest bardzo fajny poradnik, jak dla mnie, bo można zaskoczyć kolegę, koleżankę. No i żeby to zrobić, musimy otworzyć naszą przeglądarkę i wejść w portal YouTube. Gdy już to zrobimy, musimy znaleźć film, ale ten film musi być z wersją nowego odtwarzacza. Więc trzeba go znaleźć. Ja dam dla przykładu ten. I zatrzymujemy film. I teraz musimy przytrzymać klawisz strzałki w lewo aż do uruchomienia gry. Jak mówiłem, to jest bardzo fajny poradnik. Można zaskoczyć kolegę, koleżankę, założyć się coś. No i fajne jest to, że podczas gry można włączyć sobie odtwarzacz i grać w grę. Jeżeli chcemy ponownie uruchomić Snake'a, zatrzymujemy film ponownie i trzymamy klawisz w lewo. Jak widzicie, otworzył się nam. Dziękuję za oglądnięcie mojego poradnika. Myślę, że niektórym z Was się to przydało. No i zapraszam już z góry do oglądania moich kolejnych poradników, które ukażą się na pewno na YouTube już niedługo. Dziękuję za oglądnięcie i pozdrawiam.